Witam serdecznie na kolejnym filmie. Zupełnie przypadkiem przejeżdżając koło autostrady, wyłonił mi się ten oto budynek. Jest to hotel, spa. W sumie był od ponad dwudziestu lat. Budynek jest już pusty, zniszczony, ale ma bardzo ciekawe położenie. Leży nad samym jeziorem. Zobaczcie, ładnie tutaj. Z pewnością tutaj będzie już w pomieszczeniach wszędzie pusto. Ale zaraz wejdę do góry, żeby wam pokazać, jaka to jest ładna okolica. Tu już z parteru widać. Zobaczcie, jeziorko. Teraz jeszcze uruchomię drona. To zobaczycie, jaka okolica ładna. To jest, można powiedzieć, kolejny budynek, który z niewiadomych przyczyn upadł. Dla mnie to jest rzecz niemożliwa, że w takim miejscu takie budynki nie miały klientów. Okolica tak piękna, lasy, jezioro. Z pewnością tutaj pełno klientów było. No dlaczego to upadło? Ja nie mam pojęcia. No, spróbuję się wdrapać po tych schodach. O, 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 o. Mhm. Jest tu wkoło pełno budynków. To nie jest tylko ten jeden hotelik. Jest wejście na dach, to tam za chwilę wejdę. No jak wszystko puste. O, tutaj za mną przyjechała rowerami grupka Niemców. Nie wiem w jakim celu. Ale widać miejscowi, bo trochę wiedzieli o tym budynku.
Zobaczcie tutaj te widoki. Sam bym tu chętnie przyjechał nad jeziorko. No tak jak właśnie ci panowie, którzy tutaj przyjechali, mówią od ponad dwudziestu lat, może nawet trzydziestu, budynek jest pusty. Sami też nie wiedzieli, nie znali historii tego budynku. Tylko tyle, że był tu hotel i spa. Ale co tu się wydarzyło, że to jest puste? Oni sami nie wiedzieli. Nie wiem, czy oni przyszli tu graffiti malować, czy co? Najpierw myślałem, że na A S G przyjechali postrzelać trochę, ale są nieodpowiednio do tego ubrani. To był taki tarasik. No, takich napisów graffiti nie lubię. No, pokoje. Każdy w sumie taki sam i każdy pusty. Pokażę jeden z nich. Łazieneczka, prysznic, kibel, którego już nie ma oczywiście. No i pokoik taki dość spory z tarasem. Tam jeszcze jakieś małe domki. Jak dla mnie to jest niemożliwe, że to jest puste. Szkoda, że nie ma żadnego wyposażenia, nic. O, widzicie, grupka młodzieży też przyszła pozwiedzać.
Teraz nie będę ich nagrywał. Hallo?
Guten Tag, haben Sie hier ein Zimmer?
<laughs> Hab ich zwei freie.
Wir sind vom Servicepersonal. Wir wollten fragen, ob Sie mit der Einrichtung zufrieden sind.
Ich mache Film, ich mache Filme von verlassenen Orten, ne? Habe ich Kanal in YouTube und
Ja, hier ist schon lange verlassen.
ja.
War lange niemand da.
Aber, aber wieso?
Ja, es will keine Autobahn an, keine Autobahnanfahrt.
Hat, hat äh, nichts mehr gebracht.
Also.
Hat äh, einfach nicht mehr, nicht mehr verdient. War falsche, nach der Eröffnung Jahr zweiundsiebzig, niemand will neben der Autobahn schlafen. Die Leute wollen schlafen. Und nachts alles befahren.
Und, und, und keine Und dann scheiße zu erreichen. Ganz ehrlich.
Und dann halt auch echt schwierig zu erreichen, ja, weil sie
Keine scheiße zu erreichen. Und eigentlich,
Aber ist schöner Ort hier, ne?
keine direkte Anbindung hatten.
und eigentlich, und eigentlich bloß.
Eigentlich ja.
Ähm, Muss es denen mal zeigen und alles.
Ich gehe jetzt auf den Dach mit Drohne ein bisschen fliegen.
Ach so? Ja, dann viel Spaß. Die Videos will ich, gucke ich mir an.
Okay, hast du wirklich.
Kriegst ein Like von mir. <laughs>
<laughs> No to idziemy tam na dach. Momencik, wyłączę. No i udało mi się znaleźć na dachu. Teraz polatamy dronem, zobaczymy, jak to wszystko wygląda z góry.
Dowiedziałem się, dowiedziałem się mniej więcej, dlaczego podupadł ten hotel i przestał przyjmować gości. Jak widzicie za mną, hotel jest przy samej autostradzie i mieszkańcy tutaj pobliskich yy, miejscowości powiedzieli mi, że nie było kiedyś tutaj zjazdu z autostrady, także dojazd do hotelu był dość, dość mocno utrudniony. Poza tym hałas z autostrady nie odpowiadał wszystkim Chcący odpocząć nad jeziorem, a nie siedzieć w hałasie. No i tak od prawie trzydziestu lat hotel jest pusty. Jest dość mocno zniszczony, ale podobno jest tutaj jeszcze dużo rzeczy nierozkradzionych, że tak powiem. Miedź i inne rzeczy jeszcze są na miejscu. Idziemy jeszcze do innych budynków zobaczyć, jak wyglądają. No idziemy dalej. Udało mi się zejść z dachu. Chcę poszukać jakiegoś wyposażenia. Ale wątpliwa sprawa, żeby coś tu się udało znaleźć. Tu jest następny budynek. Tam jeszcze są jakieś małe takie domki wczasowe. Pójdziemy najpierw do nich, zobaczymy, co tam jest. No, tylko jak do nich dojść. Jakaś ścieżka wydeptana jest. Spróbujemy tą ścieżką. Bo faktycznie tam jest autostrada i mimo, że są te parawany, że tak powiem, to i tak jest hałas. To w sumie ja się nie dziwię, że nikt tu nie chciał tak przyjechać na wypoczynek i siedzieć w hałasie. Nie widzę nazwy, jak ten hotel się nazywał. Hotel S E I K. Trzy literki widzę, ale całej nazwy nawet nie znam. E, może ktoś z was przebywał tutaj w czasach. Może znacie ten hotel. No jak coś napiszcie coś o nim, jak w nim to było. Ja mogę tylko zobaczyć, jak to wygląda teraz. Czyli w ogóle nie wygląda. Tu jest wkoło pełno budynków, ale wyglądają bardzo nieciekawie. No, wszędzie tylko bałagan.
No tu chyba mamy kuchnię, podejrzewam. Najprawdopodobniej to była kuchnia. Tak, i tutaj wydawali posiłki. A tam była jadalnia. Stołówka taka. No ale w kuchni też sprzętu żadnego nie widać. No tylko tyle, że są płytki. I po tym można domniemać, że to była kuchnia. A, tutaj yy, lodówka, zamrażarka. Tutaj towary były przetrzymywane, żeby się nie zepsuły. Tu jeszcze mamy wyjście na dwór. To jest naprawdę dużo, dużo budynków, ale nie wyglądają ciekawie. Tam widzę, taka wieżyczka jest i ona mnie bardzo kusi, żeby tam wejść. Dlatego już tam idę. Tu jeszcze zobaczę, co tutaj jest. Jakaś rozdzielnia elektryczna, ale już opustoszała. O, tutaj możecie się nauczyć, jak zrobić sztuczne oddychanie. No i za tym parawanem mamy już autostradę. Nastawiali meblościanek, które i tak nie pomagają aż tak. Jest to dość duży hałas. Zobaczymy z tej strony. No, jakieś okienka są. No pójdę zobaczę na tą wieżę, czy uda się wejść. O, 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 może będzie nazwa hotelu. Hotel Seeblick. To już wiemy. <laughs> Zobaczcie, ta płyta była cała roztrzaskana i komuś się chciało ją ułożyć w całość, żeby zobaczyć, co tu było napisane. Mi by się nie chciało, powiem szczerze. To nie to, że jestem leniwy, ale nie układałbym tego. To dla miłośników puzli. Tutaj nie wiem, czy pokoje to były. Zobaczymy.
Tutaj łaźnie. Tutaj były prysznice. Jeszcze pozostawały ścianki, rury pooddzielane. No dość sporo tych prysznicy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No około dwudziestu prysznicy było tutaj. Nie no, miejsce nad jeziorem fajne. Ta autostrada może trochę przeszkadza. Chociaż w sumie każdy wie, jak wyglądają wczasy. Wiadomo, każdy inaczej po swojemu je spędza. Ale myślę, że większość czasu i tak ludzie spędzają nad wodą. A do pokoju, no jedynie jeżeli pogody nie ma, przychodzą. Albo wieczorem. A wieczorem jak człowiek popływa w jeziorku, jest zmęczony, to się chce jeść i spać. Idę jeszcze tam coś zobaczyć. Mamy jakieś garaże. Tutaj kolejny z budynków. Część mebli została. Trochę się różni od innych budynków. Wiadomo w jakim stanie. Ale mamy jakieś łóżko, fotel. Czyli są jakieś rzeczy, których nie chciało się komuś wywieźć stąd. No jeszcze dywanik.
No jeszcze wykładziny zostały. No ale poza tym już nic. No wiadomo, to jest dwadzieścia kilka lat, jak budynek jest pusty. To czegoż tu można było się więcej spodziewać? Nic nie ma więcej. O, to schodzę na dół i będę jechał na następną lokalizację. Powiem wam, już jestem piąty dzień w trasie. Jestem już trochę zmęczony tym wszystkim, bo hotele są pozamykane. Nawet prysznice na tankstellach są pozamykane. Także mycie jedynie na ubocznym parkingu. O tyle dobrze, że jest ciepło. Ale to faktycznie to ja to lubię w Urbexie.
Du hast deine Drohne vergessen.
<laughs> Hab ich da.
Hast du eingepackt. Alles schon ganz schön abgeraten hier, ne?
Geht da oben?
Was?
Geht oben, oder?
Nee.
Ja.
Die hat ab.
Hoch kommst du nicht.
Nee, kommst du nicht hoch. Das ist ein Vodafone, ne? Die haben, die haben hier eine Panzertür da eingebaut.
Weißt du, was ich geil finde, Peter?
Hast du keine Chance, kommst du nicht rein.
Guck mal, was der auch hat.
Aber probiere ich.
Das finde ich übelst geil, ne?
Nee!
Nee.
Nein, nee, übel, die ganze Zeit, die ganze Zeit verzichte ich da drauf.
Nein, nein, übelst geiles Spießer.
Nein, nein! Da sehen wir drüber. Nein.
No zobaczcie, za mną jakie wycieczki chodzą. Śmiali się z mojej koszulki. Gdzie to napis? F C Bayern München. Ja nie jestem tutaj w sumie za żadną drużyną piłkarską. Nie kibicuję żadnej z nich. Ale są tutaj tak samo fani różnych drużyn. Mogą mnie brać za zdrajcę. Tyle, że nie spotkałem się tutaj nigdy z agresją jakąkolwiek. W Polsce można by było, że tak powiem, w mordę za to dostać. No tutaj raczej wszyscy pozytywnie, z uśmiechem. To mi się podoba w Niemczech. Aha. To już widzę, że na wieżyczkę nie dam rady wejść. <laughs> To jest jedyna droga. No trudno. Zajrzę jeszcze. Tutaj co jest? To jakieś garaże były. Ale aut nie ma, puste. O, dach zapadnięty.
Czyli to oznacza, że czas się zwijać. A, tu do góry, tu na dół. Takie labirynty. Wszędzie rupieciarnie. Okej, idę już dalej. No i tak to wszystko w koło wygląda. Tutaj w tym budynku zaciekawił mnie napis sauna. Zobaczymy, czy coś z niej zostało. Choć szczerze mówiąc wątpię. Tutaj pewnie prysznice były. Mały basenik. No, z pewnością do ochłodzenia się po wyjściu z sauny. No i tutaj nawet nie ma sensu wchodzić, bo nawet deski powyciągane z sauny. No niestety czas. No to może i nie czas, to ludzie przez tyle czasu zrobili ten syf tutaj. Zwiedzałem wiele budynków, które zostały zniszczone właśnie przez czas. No to zupełnie inaczej wyglądały. Uuu, tutaj dość ładne pomieszczenie. Anti... Antifa. <laughs> Dobry jestem, nie mogłem przeczytać. Antifa. No ale też tutaj nic ciekawego nie ma. Zostały jakieś zestawy do spania. I tu zakończymy ten odcinek. Jeżeli film się podobał, dajcie łapkę w górę. A my widzimy się w kolejny piątek o godzinie siedemnastej w kolejnym filmie.